Jestem właśnie na siczkach. Mamy 20 maj, 20 maj. Dwa federy oczywiście. Jesteśmy na płytkiej wodzie. Na razie jestem sam, Daniel ma potem dojechać. Się rozstawiłem, jak widzieliście, jeden to zestaw do białych, drugi to metoda. Mieliśmy pojechać gdzie indziej, ale no tak wyszło. Oczywiście zbiornik PZW. Oczywiście, no dla nas to nie oczywiste. Rzadko na takie uczęszczamy. Jest moje stanowisko. To wiadomo, dwie wędeczki do rejestru wpisane. No i co? No dosyć blisko brzegu, wędki na klipsie. Jeden to właśnie takie, jak mówię, robaki, drugi to zanęta Spicy Method Mix od Sonu. Rzadko ją używam, ponieważ u nas się na komercjach nie sprawdzają te ostre smaki. Spicy Sausage nie sprawdza się u nas, co jest dziwne, bo w całej Polsce łowi jak nie wiem, a u nas niestety nie. A że mam tej zanęty jeszcze dużo, to postanowiłem, że no może na siczkach się sprawdzi. Spam ją w metodzie, na razie w metodzie mam tą samą kulkę i tego samego robaka, co złowiłem, tego karpia ładnego, 7,5 chyba tak on miał na wulce. Piękna pogoda przez cały tydzień, cieplutko. Dzisiaj tak samo, będzie niedługo bardzo ciepło. Na razie jestem jeszcze w bluzie, ale już mnie grzeje, niedługo będę zdejmować. No, zastanawiałem się, czy jeszcze na przykład nie na wulkę, ale dajmy szansę tym siczkom. Bo teraz jedziemy na wycieczkę klasową z Danielem, więc za tydzień raczej nigdzie nie pojedziemy. Po prostu nas nie będzie, chyba że tam w trakcie tygodnia. Wiadomo, koniec roku, już mało lekcji, oceny właściwie są, więc można po szkole się uderzyć na przykład na wulkę, gdzie na tygodniu kosztuje tylko 10 zł, więc jest luzik. Więc to zobaczymy. No jak coś, to się będę odzywał.
Nie mam za dużo sprzętu, tam jakby się nie sprawdziła ta Spicy, to mam jeszcze F1 zanętę z Sunbait, dlatego że ona jest słodka, tutaj się na sieczkach dobrze słodkie smaki sprawdzają. No i gdy się skończą robaki, no to tak samo zakładam koszyk, bo mam na agrafce najzwyklejszy i ładuję w tą zanętę zmieszaną z robakami, to wtedy F1 na pewno tam już dam. No i to chyba tyle, jeśli coś, to się będę odzywał, więc elo. Robaków i zanęty przygotowałem sobie 6 mm pelet Alrakła, który będę strzelał z procy. Łowię niedaleko brzegu, więc takim peletem się dostrzeli. Mam dość mocną procę do Drenana. Tu jeszcze Wam pokażę tą zanętę. Jak widzicie, jest sporo przemoczona. No, może tutaj, bo tam jest pod słońce. Fajnie grzeje. Tu też jest pelet Copens 2 mm, Alrakła 2 mm, Black Halibut 4,5 i odrobina tego 6 mm, nawet go widać tutaj. Ta zanęta, warto ją przemoczyć, robi się jej znacznie więcej, fajnie ochłonie wodę, nie bójcie się takiej zanęty, że tak powiem, dodać sporo wody, bo one na pewno mnóstwo, mnóstwo tej wody piją. Tutaj jest pelet, tutaj są mączki, kruszony pelet, więc naprawdę to bardzo dużo tej wody pije. Tej wody, nawet co tam Mateusz Goch sprawdzał jeszcze wtedy, jak był w Feeder Team Rzeszów. Był w Feeder Team Rzeszów. Zanęta robi się 2,5 raza tyle, co było wcześniej. Więc ona dosłownie, powiem wam, że pływała w tej wodzie. A już jest elegancko, coraz lepiej. Tutaj już widzę ok, tam jeszcze trochę za bardzo, ale to kwestia czasu. No niestety na taką zanętę trzeba chwilę poczekać, ale najlepsze zanęty, tak samo z Match Method Mixem robię. Jak dotąd używałem trzy rodzaje, to jest właśnie Spicy, używałem Match Method Mix najwięcej, klasyka gatunku, dodatkowo z koszykiem Prestona i co jeszcze? A, no i F1. F1 używałem do tej pory tylko raz na jakiejś komercji używałem, ale słabo się sprawdziła wtedy akurat, ale to mówię, no, każda woda jest inna. U nas jeśli chodzi o to, no to słodkie przynęty, a zanęty znowu na słono, na śmierdząco. Tak to u nas jest, tak to u nas wygląda niestety, czy stety, no nie wiem, czy to można nazwać niestety, no tak już jest po prostu. Mam jeszcze w domu dwie zanęty z Sunbaits. Kupiłem na promocji sporej w Gozdawie. Mam jeszcze Tiger Fish, czyli orzech tygrysi, który się fajnie sprawdzał rok temu, jeśli chodzi o przynętę. Miałem Banduma Sunbaits Tiger Fish i na wólce łowił naprawdę świetnie na początku roku. Potem także, ale potem już bardziej w lato przyszła era peletów najzwyklejszych, na przykład naszych.
I jeszcze mam krillową, czyli też klasyka, ale no mówię, na razie chcę zużyć te, które mam otwarte. Bo jednak nakupowałem tego w tym sezonie, nie chcę potem mieć wszystkiego otwartego, więc no tak to się prezentuje. Zobaczymy, mam oczywiście potem założę sobie pelet czosnek, na leszcza czosnek 8 mm. Potem może jeszcze jakiś inny, no nie wiem, tam nie, dużo przynęt do metody nie mam. Bardziej dzisiaj nastawiam się na to, na siczkach białe robaki. Są tu podobno jakieś karpie większe, jak były sieci zbierane, znalezione przez jakichś ludzi, kłusowników. To podobno jakieś fajne tołpygi, amury były. No, chcemy tutaj przyjechać w wakacje na 2 dni, nęcić ze 3 dni wcześniej i może się coś trafi tutaj fajnego. Nie wiem, ciężkie zadanie. Z uwagi na to, że tak jakby to karpiowanie to tak trochę bardziej na poważnie weszło od tego roku. W tamtym to dosłownie miałem raz chyba zestaw karpiowy i 2 lata temu też raz nad wodą, więc może być ciężko, no nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze parę wód jest, więc jak coś to wszystko będziecie wiedzieć. A i dzisiaj lub maksymalnie jutro będzie na Facebooku o konkursie z okazji 1000 subskrypcji. Już jest 1100, ale czekałem na nagrodę, czekaliśmy, więc dzisiaj będzie info, jak coś to albo jutro wchodźcie na Facebooka, więc elo. Informacje, Daniel już jest, ale na wodzie głębokiej, bo tutaj mówił, że nie ma miejsca, przyjechał nawet wcześniej ode mnie, gdzieś 20 minut, ale on jest ze szwagrem, więc potrzebował 2 stanowisk. I druga sprawa, już wreszcie łowię na swój kołowrotek Ryobi. O, jest pod słońce, o, Arktika. Czekałem na tą pokrętło hamulca, bo zgubiłem na Orońsku, w której co Daniel złowił tą ładną rybkę. No i nareszcie jest. Już go mogę dalej katować. Mam nadzieję, że dzisiaj na chociaż trochę większych leszczach. Ostatnio tu były zawody, ktoś złowił karpia ponad 50 cm. Gdyby się trafił pięknie, albo jakiegoś lina, to jest super. Większą płoć, większego leszcza. Ogółem w sumie każda ryba, byleby nie była jakaś malutka. No nic, na razie nic się nie dzieje, przerzuciłem zestawy, założyłem teraz czosnek cheesy, czy czosnek ser, ale to jest bardziej czosnek, to sera to tu nie czuć według mnie. Cheesy garlic. No a na drugiej zestaw do białych robaki. Szybko trzeba rzucać, ponieważ one momentalnie wychodzą. Chwila, moment i nie ma pół tego koszyczka. Używam akurat Drenana 28 gram tego zielonego, więc no dobra, to czekamy na rybę. Piękne branie. Przed chwilą miałem też super branie i naprawdę pomogła być fajna rybka. Ale no niestety miałem bardzo mały haczyk i się spięła. Teraz druga.
Tam już się chyba uda wyholować. Chyba to jest leszczyk. Podajnik do białych robaków. No leszczyk, siedzi leszczyk. Też wziął skubany, to już było czuć od razu, że jest o wiele mniejszy. A tamten naprawdę, tamta sztuka naprawdę fajnie, fajnie, fajnie już tutaj walczyła, ale no niestety. Tego spróbujemy wypiąć. Teraz właśnie zmieniłem przypon. No takich haczyków to ja akurat nie wiążę. Takich haczyków to ja nie wiążę, po prostu nie lubię. No. Taki malutki. Płyń. Popłynął. Mamy drugiego leszcza. Wcześniej miałem bardzo fajne branie na metodę, niestety na pelet. Niestety spięło się, a fajnie walczyło. No i teraz leszczyk, powiem szczerze, że jest trochę większy niż te normalne leszcze stąd. Więc fajnie, już powiem szczerze, że nawet powalczył. Nie wiem, ile on może ważyć, 200-300 gram. No zawsze to rybka, bardzo się cieszę, fajnie na zestaw do białych. Tutaj on się według mnie powinien super sprawdzać. Jak na razie większość brań właśnie na zestaw do białych. Z uwagi na to, że te ryby uwielbiają te białe robaki. Więc taki lechol. Więc no zobaczymy, może się coś jeszcze trafi. Więc leci oczywiście do wody, branie momentalnie. No. Od razu odpłynął. Zmieniłem przypon, już trzeci dzisiaj. A nie wiem ile jestem, półtorej godziny. Niestety bardzo się przypony kręcą na robakach. Momentalnie. O, to jest nawet stary mój przypon. To jest mój teraz. Tylko zmieniłem jeszcze rurkę na dłuższą, żeby się jeszcze mniej plątał. No i trzy białe robaki na haku. No fajnie, fajnie, że coś się dzieje, więc zobaczymy dalej. Jest mały leszczyk na method feeder. Zmieniłem przypon, bo dwie ryby mi się spięły. Jakoś nie wiem, dzisiaj mi się strasznie ryby spinały, nie wiem czemu. Ale pozmieniałem przypony, jest ok, jest lepiej. Widocznie potrzebowały większego haczyka. Pelet 6 mm, ale rakła na gumce. Oj, oj, oj.
Bardzo się rzuca. Żywotny strasznie. I założyłem do metody haczyk z przyponem. Oj, haczyk z zadziorem, przepraszam. No i knypeczek malutki. No ale zawsze jest wypracowany. Co jakiś czas strzelam zanętą z procy razem z tymi peletami 6 mm. No i może to poskutkowało. Jest już ciepło. Ryba zaczyna więcej jeść, więc właśnie sobie przygotowałem kolejną kulkę. Tak to wygląda. To jest zanęta, plus w to wpakowywuję ten pelet. Tu jeszcze nie docisnąłem, no mówię, miałem branie, więc wolałem zrobić rybkę, więc zobaczymy dalej. Proszę bardzo, podajnik Persona 30 gram. Pelecik 6 mm. Haczyk numer 10. I taki oto maluszek. No mały, bo mały, ale cieszy, nie ma co. Spoko, fajnie się można pobawić, fajnie odpocząłem, fajnie odpoczywam. O, leci do wody. 7:30 dopiero około, więc jeszcze sporo godzin mi zostało. Będę sobie dorabiać zanętę, bo już właściwie zostało mi jej tyle. Cały czas strzelam z procy co jakiś czas, żeby to łowisko cały czas donęcać. Więc pokażę wam, jak ją robię, co dodaję dokładnie. Ja nie trzymam się jakoś tak bardzo wag, nie wiem, że to 20 musi być, 25 gram. Połóżmy sobie pudełeczko. No i po kolei Chopins 2 mm, klasyka gatunku. No, zrobię sobie jej trochę więcej, żeby móc lepiej jeszcze strzelać z procy. Bo jeszcze trochę mi godzin zostało. Ale rakła 2 mm. Też taki bardziej granulat. Black Halibut 4,5 z Lorpio. Jego niedużo, odrobina dosłownie. Zaklejamy. 6 mm, ale rakła. Tu dam dosłownie o pół garstki. Coś takiego. A resztę sobie już schowam tutaj do pudełka, z którego nęcę z procy. Oprócz tego dodatkowo tym peletem. No i główna część Spicy Match Method Mix Sonobaits. No jak widać, nawet się sprawdza. Zobaczymy.
No jego też trochę więcej. Bo mówię, będę cały czas strzelał. Tak to wygląda. Ja do rozmieszania tej zanęty używam rękawiczki, no bo ma bardzo mocny zapach. Nie potrzeba żadnych atraktorów do niej. Zapach też się bardzo długo utrzymuje. Taką najzwyklejszą reklamówkę, jak możecie dostać na przykład w Lidlu, przy bułkach, na stacji benzynowej. Możecie sobie wziąć parę. Ja ukradłem. No, mieszamy sobie trochę. Możemy teraz sprawdzić sobie, czego nam brakuje, czego mamy za dużo, żeby w razie czego wyrównać. No, coś takiego. Ja bym tu jednak jeszcze dodał zanęty, bo bardziej chcę, żeby zanęty sypkiej. Bardziej chcę, żeby to było takie sypkie, wiadomo, i tak się zrobi więcej. No okej, nie ma co przesadzać, żeby potem nie zostawało, dlatego też od tego roku rozrabiam w takich pudełkach te zanęty typu właśnie sonu. One się fajnie w tym rozrabiają, nie potrzeba wiader. Według mnie, po co to tak mieszać kilogramy, potem zostaje. Wiadomo, można mrozić, ale po co? I teraz woda. No jak widzicie, wszystko pływa. Nie ma co się certolić. Obstawiam, że i tak to będzie za mało. Bo ona naprawdę tyle pije tej wody, że dosłownie jak jakaś pasta. No i mieszamy sobie tak z grubsza trochę. Widzicie, cała woda została wchłonięta już. A tu są pelety 6 mm, 4,5, 2. To wszystko wpije wodę. No. Zostawiamy. Tak to wygląda. Calutką wodę wpiło. Odkładamy i za pół godzinki będzie gotowa. Może akurat na metodę nic nie weźmie, żeby nie, bo no, takiej zanęty no jeszcze się za bardzo do koszyka nie da, bo będzie się za mocno kleiła. I po prostu może leżeć cały czas w tym koszyku i nic to nie da po prostu, że my to zarzucimy, ale myślę, że już za 15 minut to zanęta z góry już będzie się nadawała do rzucenia spokojnie, więc...
Jakaś rybka na podajniku do białych robaków. O, tutaj będzie lepiej. A zapewne leszczyk. O, leszczyk. O, jest tutaj. Teraz go tutaj wyciągniemy. Ślizgiem trochę, bo też już się bardzo kręcił. No i taki wariat mały leci. No i leci do wody. Popłynął. Kolejny na metodę. Po dłuższej przerwie leć do wody. Wyprawy uważam za challenge accepted. Karp z PZW. Pierwszy w życiu. <laughs> Zarybieniówka, ale cieszy niesamowicie na zestaw do białych robaków. Bardzo potężne branie, dosłownie jak na metodę. Jest, no jest malutki, nie powiem, ale walczył. <laughs> Nie dawał się. Zaraz go tutaj odepniemy i oczywiście do wody. Ale udało się. Płyń do wody. Może uda się, żebyś dorósł no chociaż z 5 kilo i kiedyś ci się złapie na kuleczkę. No widzę, dochodzi do siebie, ładnie odpłynął. No jestem bardzo zadowolony, cieszę się. Po tym karpiu jeszcze ze dwa złowiłem. Teraz już chyba trzeci jest po tym karpiu, leci do wody. Co te robaki mi się skończyły właściwie. Zakładam najzwyklejszy koszyk. Czekam, aż mi się zanęta skończy i będę szedł do domu. Fajnie się dzisiaj połowiło, mam nadzieję, że jeszcze coś wam będę mógł pokazać fajniejszego. Typu właśnie karp, może ten lin wreszcie, jakby jeszcze lin dzisiaj przycelował, to po prostu pięknie. No i jak coś, to będę się odzywał dzisiejszego dnia. A zestaw do białych. Ostatni, bo już spakowałem jedną wędkę i to jest już na pewno ostatni na metodę, na pelet Allera 6 mm. Też parę rybek na to dzisiaj złowiłem. Jeden z większych. No, płyń.
Powinni następnym razem przyprowadź kolegów karpi. No to koniec na dzisiaj. Około 15 leszczy, wszystkich nie nagrywałem, jeden karp. Jest strasznie gorąco, zgrzałem się strasznie, jak nosiłem te rzeczy do samochodu. Jak pakowałem, naprawdę jestem cały mokry. Mamy dziś 11:10 jest, 26 stopni na dworze, nieźle. To tyle. Połowiłem, fajnie odpocząłem. Teraz nie wiem, gdzie pojedziemy, może znowu gdzieś na PZW, może do Pionek, zobaczymy. Tym razem już pewnie razem. Więc to tyle. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Zapraszam na Facebooka oraz do sklepu. I dzisiaj lub jutro będzie konkurs na Facebooku, więc obczajajcie. Elo.